Jak coś, to o tej podróży to nie dodawaj.
Dobra.
No to To do wycięcia.
W sensie o podróży czy o... No dobra, okej.
Znowu ty, wiedźmo?
<laughs> Cześć.
Nie wsiadam tu.
Ale fajne pazy.
Tak?
No. To ty jesteś najmłodszą Polką, która weszła na Mount Everest. Jakie teraz masz plany?
No właśnie przyjechałam, bo przeprowadziłam się już do Warszawy. A miałam tutaj taką kancelarię swoją zaprzyjaźnioną i spisuję testament.
Ty spisujesz testament?
Jadę na taką wyprawę, kurde, że pierwszy raz mam tak, że trochę mnie ściska w dupie.
Gdzie lecisz?
Wszędzie w sumie, bo ona będzie i taka ogólnie podróżnicza i górska.
Czyli to tak dookoła świata, tylko w takim górskim znaczeniu.
Trochę tak, no, ale nie tylko góry. Będzie tak, że widzowie decydują o tym, kiedy wrócę do domu.
No co ty gadasz?
No.
A wiesz, że możesz się nastawić, że już nigdy nie wrócisz?
Ale jeżeli to ma trwać rok, to ja przez rok nie będę w Polsce.
Masz jakiś limit, że to więcej tam niż rok, że...
Nie, nie mam.
Aha.